Ciągle mu ta piłka pod nogą ucieka. Przepuszcza ją.
Tobim, wcześniej Franek. Tak, dobrze, szanuj piłę.
Dobrze, Alek.
Jedź.
Do linii, do linii, do linii, do linii.
Nie daj, Filip, nie daj!
Poczekaj, poczekaj, sędzia, idź bokiem.
O tak!
Nie na raz,
Michał, dawaj, dawaj,
Stanie!
wszystko na nogach.
Michał.
Nie na raz.
Tak jest, spokojnie, zostaw.
Dobrze. Zostaw.
Zostaw.
Tobi, poszukaj Franka w środku. Mają tam groszy do grania.
Nie wiem, żeby ten chłopak nie grać. Chłopaczek pobiegł, nie grać. Czaku! Dawaj! Trzymaj się. Trzymać się to przy piłce. No, trzymaj się. Tak jest.
Nie daj!
Pograj, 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 pograj.
Nie daj, Miki.
Pograj, z auto, pograj.
Super, Alek! Nie do...
Tak, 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 tak! Nie kiwaj, zagraj do
Dawaj, Miki.
Kiwaj.
tyłu!
Pierwsza Kuba. Nie strać!
Czekaj, czekaj, Janek.
Jedzie ten na jeden. Czaku tu, Czaku tu,
Dawaj teraz, Miki, powrót, powrót.
Frankiem teraz!
Czaku tu, Czaku tu.
Tak!
Jedź za niego.
Miki, plecy.
Trzymaj. Tak. Wolny.
Mało panie sędzio.
Graj!
Gramy, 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 gramy.
Graj, nie ma gwizdka, graj!
Bliska gra. Druga strona, Szotra!
Uderz,
Szotra!
Dawaj, Miki.
uderz tego.
Szotra!
Mikołaj, nie na raz!
Uderz.
Nareszcie.
Dobrze.
Graj! Druga, Janek!
Miki!
Przeproś, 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 nic się nie stało, przeproś.
Miki! Super tam! O to chodzi! Brawo!
Przeproś.
No i co jest?
No nasza piłka. Nasze!
Wracamy, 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 Franio, wracamy.
Delta gra!
Tak?
Alek, dawaj!
Miki!
Alek!
Synu, graj! Było super!
Chodźcie, master z Piotrkiem.
Tak.
Franiu, boli coś? Boli? Trochę czy boli?
Miki, to było ekstra tam.
Możesz? Franek, możesz?
Super.
Franiu!
Ale jak to może?
Dobre, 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 dobre.
Pomyśl. Masz ładnego, masz, szybko.
Szeroko! Szeroko! Szerzej w szaku!
Dawaj, Miki! Do linii!
Podejdź, Franek, podejdź, podejdź! Tak!
Traczu, rozszerz!
Dokładnie, Szymon.
Dawaj, Miki!
Traczu, rozszerz!
Szeroko! Szeroko!
Tak, jeszcze mocniej!
Mocniej szeroko!
Piętał!
Dobrze, Miki!
Tak!
Traczyk do szeroko.
Jedź, jedź!
Teraz pilnuj środka, środka pilnuj!
Patrz, uciekaj, uciekaj,
Czaku, Czaku bliżej tu!
Wracaj,
uciekaj!
Czaku bliżej!
wracaj, Alek.
Rzucaj go z boiska tam.
Chodźcie, Czaku, Czaku i Tracz do mnie, dawaj. Chodzimy obaj. Piotrek przed piłkę. Albo, ej, jeden przed piłkę tu.
Dawaj.
Traczyk. O to chodzi. Brawo panowie.
Filip! O czym ja mówiłem?
Spokojnie, master. Piotrek, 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 śmiało! Franek, krzycz, Franek, gadaj! Frankiem! Dawaj, master, dawaj, master!
Miki, dawaj!
Tak! Do tyłu, do tyłu, do tyłu! Do tyłu!
Tak, Piotrek, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak! Brawo, Piotruś!
Master, tu Piotrek przed piłkę. Piotrek przed piłkę.
Miki, pilnuj plecy!
Ziemią. Nagle ja kopałem.
No to uciekaj! On wprowadza piłkę, po co mu na 2 metry podnosi?
Zakopałem.
Dobrze, Miki, ruch, ruch!
Po linii, po linii.
I tam ten
Kierować.
wybuchało.
I teraz przesuń do środkowego.
Nie do bramkarza, Filip, do linii, no gdzie no?
Uderz! Uderz!
Tak!
Jeszcze!
Tak!
Filip!
Gdzie mamy się
Mikołaj, masz siłę?
Staranowicz, Jaworzek i
Dawaj, no to pokaż!
Filip, chodź!
Master, no muszę! Nie obijam tych słupków.
Chodź, Filip.
Luz, dawaj, masterek. Popracować mocno. Tak. Jeszcze Piotrek, dawaj, dawaj, długi jestem, długi jestem. Master środek. Pasuj. Dawaj jeszcze, dawaj, masterek.
Dawaj, Miki!
Brawo, Mikołaj!
Super!
Moja!
Alek, dobrze, walcz, próbuj!
Przodem, przodem, spokojnie, przodem!
Próbuj, próbuj!
Rzucił tak na ślepo.
Spokojnie gramy!
Szocik! Pograj z głodnym, poszanujcie piłę!
Jest podanie to, że...
Jeden.
Że strzelił.
O te zasady. Dawaj Piotrek, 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 dawaj, bo to twoja robota jest, dawaj!
Wprowadzaj, Kuba! Wprowadzaj!
Master, teraz ty, master!
Piotruś! Piotruś!
Miki, pokazuj mu się!
Piotrek!
Dwóch będą chociaż trzy punkty i będzie dojada.
I jedź Piotruś 1 na 1. Pomóż, jedź.
No po co on skakał?
Do tyłu! Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj,
Ziętał, ziętał,
Do
Miki!
ziętał.
tyłu! Może być, może być!
No trudno, trudno, dobrze, dobrze, nic się nie stało, Ziętał.
Janek!
Dobrze, Ziętał.
Tak jest.
Brawo, brawo!
Iczak, zostaw! Ich jest!
Kuba, weź piłę!
I tak jak teraz, master, ale bliżej niego. Piotrek tam.
Chłopcy, ruchu troszkę, Delta, ruchu, ruchu!
I wyprzedzamy, wyprzedz, Szocik za daleko.
Nie w miejscu!
Wyprzedź. Jedź, jedź sobie.
Kuba! Czemu on gra?
Ale kiwnij!
Franek, kiwnij, nie w niego.
Z Janeczkiem!
Rozszerz. Tak jest.
Dawaj, Miki! Dawaj!
Brawo, Mikołaj!
Tak.
Dawaj, dawaj, wracaj teraz!
Jedź, Master!
Tak, masterek, tak, masterek.
Panie sędzio!
Brawo, master!
Brawo, master.
Szymon!
Brawo, Master! Tyłek zawsze jest dobry.
Kuba, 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 Kuba!
Hej.
Daj mu, daj mu, daj mu w dziurę!
A, dobre się to, brawo!
Brawo.
Ale odbieramy!
Franek Sparka!
Graj z Aleksem i wyjdź!
Obróć się, obróć
Wracamy, wracamy
Wyjdź od razu!
się, obróć się.
się cały, wracamy się cały.
Z Frankiem. Może być. Utrzymaj się, Piotrek.
Wracaj, jeszcze trochę siły! Wracaj, wracaj!
Podnieś głowę. Jedź. Jedź, człowiek.
Tak, dobrze, dobrze.
Przyjmij, master.
Brawo, master, brawo, master, brawo, master.
Panie sędzio, jaki czas mamy? Do końca.
Graj!
Ile?
6,5.
Graj!
Chodźcie.
Próbuj!
Dobra.
Dobrze, Aleks, po linii.
Dawaj, dawaj, jedź!
Dawaj, dawaj!
Na piłkę patrzymy.
Miki, nie podchodź mu do nogi!
Do piłki, Olek! Dojdź do niego!
Dobrze, Miki!
To możesz zasuwać.
Przyjmij master raz! Popatrz, popatrz Kuba, popatrz!
Do ziemi, Franio, nie odbijamy do ziemi!
Jest Ziętał, jest Ziętał! Mocniej! Tak!
Tak!
Dobrze, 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 dobrze!
Franio, Franio, nie odbijamy do góry, tylko do ziemi przyjmuj.
Spokojnie odpoczywamy sobie teraz. Master, tam nie przepuszczę. Przyjmij raz na siebie. Utrzymać się tam.
Właśnie, która jest droga? Jest bardzo droga, ale się drugą i pół
Aleks, jak siły?
No jeszcze dobrze.
Miki, dawaj, dawaj!
To samo, na wyprzedzeniu, dawaj.
Ruch!
Rozszerz. Master.
Przez Franka.
Dawaj, Aleks, dawaj go!
Przełóż. Tak.
Bardzo dobrze, zostaw, zostaw, zostaw. Bardzo dobrze, do tyłu rzucam.
Dobrze, Aleks, jeszcze trochę siły, dawaj! Dawaj!
Ja też, zobacz.
Czas. Oczywiście do bramki, ale
Mocniej, Biniu, ruszamy się, ruszamy się, bo wejdzie zaraz Sosnowca jakiegoś sprzedam.
dobra. Delikatnie.
Ruszamy się mocno.
Mocno, mocno piłę, żeby bramkę do boku, dobra? Piotrek!
Tak?
Piotrek!
Franio, Franio tam w pozycję złapał.
Dawaj, dawaj, Kuba!
Mocno, Kubu.
Dobrze, Miki.
Kasuj!
Graj, Antka!
Kasuj! Tak jest. To dokładniej.
Do przodu, Olek!
Plecy.
Idź tam za bramkę. Ja powiem, kiedy będzie zmiana, dobra?
Panie sędzio, to już jest trzeci raz, jak ten dzieciak to robi.
Wchodzimy w pole karne!
Ej, Piotrek przed piłkę, master do krycia!
Antek!
Brawo, chłodny! Dawaj master, dawaj master, świeży jestem, nie ziętał. Teraz doskocz, teraz doskocz, teraz doskocz. Tak, masz piłę, jedź, jedź. Tak jest.
Zatrzymaj go, przełóż.
Master, master.
Franek, Franek do przodu.
Miki, pilnuj tego!
Graj z Frankiem. Z Frankiem graj!
Dawaj go! Teraz go dawaj!
Jedź. Szocik gra, szocik gra, spokojnie. Brawo, Franek, szocik gra. Tak jest, jeszcze raz. Tak, szanuj piłę. Franek, Franek.
Oj, Alek!
Lepiej. Szerzej, Ziętałek, szerzej, szerzej, Kuba.
Jeszcze, jeszcze biegamy.
Walcz, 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 Miki!
Szot, szot szeroko, szot!
No nie
Szot
Piotrek bliżej!
ma nie!
szeroko!
Piotrek
Wracaj, Alek,
Dawaj go!
bliżej!
Z Frankiem, z
za nim!
Dawaj go teraz!
Frankiem, z Frankiem. Tak.
Master, ale pokaż mu się.
Brawo, Miki!
Dobrze.
A dzisiaj chciałem.
Gramy pod
Master! Daj mu, ziętał, daj mu, tak, dawaj, jeden. Próbuj, chodź, kręć, kręć.
Do środka, Franka szukaj, Franka szukaj, Franka szukaj.
Dawaj, Aleks!
Nic się nie stało, nic się nie stało.
Gazu, nie na stojąco!
Szukaj Mikiego, Alek.
Franka szukaj.
Dawaj, Miki go!
Przodem!
Franiu, nie przeszkadzaj mu.
Przyjmij, podaj.
Master, Rustam, master, pokaż się.
Tak. Tak.
Tak jest.
Głowa do góry! Wprowadzaj! Po linii, po linii! Do końca, daj!
Tak.
Brawo!
Jana.
Ziętał Franek do mnie, Winiu bramkę, dawaj!
Ej.
Franek.
Jeszcze chwila.
Do środka, Mikołaj, chodź. Franek.
Hej, opaskę dam ci, dobra.
O! Dałeś wszystko.
Noga pomoc.
Dobra, dobra. Brawo. Mocniej pierwsza.
Piotrek! Jedź, Taran, jedź! W środku ktoś, w środku ktoś! Jedź, Kamil, jedź do przodu!
Czekaj.
Graj mu, graj!
Daj, daj.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Weź sobie tam usiądź to.
Chciałem całą noc.
No, dla mnie jesteś bohater. I super broniłeś i wytrzymałeś.
Opanować sobie! Master, trzymaj tam mieliście, rozegrać to lepiej.
Widzisz? Brawo, super. To teraz zdrowie prostować, żeby było.
Wysyp sobie, Kubuś.
Kuba, napisz się. Tak.
Kuba, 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 ten Kuba.
Getry opuść.
Brawo, Staranek. Jeszcze raz to samo. Zostaw go, zostaw sobie Staran. Tak jest, spokojnie po piłę.
Spoko.
Z Kamilem! Tak jest! Utrzymaj się, Kamil, nie strać! Jedź!
Wczoraj to byłem, trzymałem, to zjadłem 8 pierogów.
Tak jest! Chłodnym! Jeszcze raz z Kamilem! Brawo!
Ja każdego dnia na śniadanie piję mleko, a jeszcze wczoraj piłem ten, zmiksowaną zupę.
Jedź, jedź, zostań Kamil za niego!
Nie chcę, bo mi gardło boli się.
Utrzymaj się, utrzymaj się.
Dawaj, master, dawaj, utrzymaj się!
Kręć, kręć, kręć. Trzymaj się.
Trzymaj się.
Dobra, dobra, dobra.
Jest, brawo! Do zera!
Podziękować sobie.
Pierwszy mecz i do zera.
No i co teraz robimy? Głośno, jak najgłośniej.
Dobra, idziemy panowie.
Janek ma sukienkę.
Sędzia. A ty byłeś wtedy? Zjeżdżają Antka w polu karnym.
Gościu trzy razy od tyłu wziął Mickiewicza.
Dziękujemy. Dziękuję. Dziękuję. Ja muszę pana poprosić, jak pan będzie to nagrywał, bo ja nie mogę tego z YouTube'a ściągnąć. Jak pan tam panu parę parę tak bym pan nagrywał. Ja bym sobie wtedy na obozie z nimi mógł to jakoś tam, czy nawet jakoś na treningach, jak będzie możliwość, czy coś.
Nie ma problemu. Załatwione.
Ale panowie, tutaj literki zostały,
Przebiegnie się te czapeczki sobie jeszcze. Dobra.